Kiedyś było ich wielu. Teraz zostało kilku. Łowcy, pogromcy brudów tego świata. Wiedźmini, stworzeni do zabijania. Pośród nich legenda. Ten, którego zwą Białym Wilkiem. Geralt z Rivii.
Znów się spotykamy, Wiedźminie.
Wasza cesarska mość.
Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
To na pewno ona?
Tak. Wróciła i jest w niebezpieczeństwie. Świadkowie twierdzą, że ściga ją dziki gon. Musisz ją znaleźć.
A gdy ją znajdę, co wtedy?
Dam jej to, na co zasługuje.
Znowu się spotykamy, wilku. Przychodzę po przepowiedzianą w proroctwie. Każda twoja decyzja przyniesie zniszczenie. Każdy twój wybór doprowadzi do większego zła.